Się nazywa.
Koniku? Jak jeździ konik? Jak konik robi? O, jaki konik! Jaki konik!
Co ty mi kawę zabrałaś?
Gdzie ten konik jedzie?
Ty mi kawę wzięłaś?
Nie.
Czy ja wypiłem?
Nie wiem, chyba wypiłeś. O, jaki konik! Ja cię! Konik! O! Baranki buc? Oj, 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 kto się za główkę trzyma?
A jak konik robi, Antosiu? Pokaż, jak konik robi.